Witajcie widzowie, dzisiaj zagramy historię Ashera. To jest Asher, jak widzicie, i zobaczymy, co będzie w odcinku historii, znaczy. W miarę rozwoju relacji ze swoim wybrankiem serca odblokujesz więcej opcji na romantyczne randki. Tu jest odcinek pierwszy, spotkanie w bibliotece. Asher chce ci pomóc w nauce, jednak traci koncentrację, gdy widzi cię w twoim najlepszym wydaniu. I tutaj jest tak, wymagania dotyczące odcinka, zwyczajne i letni strój. Chyba mi się wydaje, że trzeba to ubrać. Ja to już mam u sobie ubrane, więc możemy zacząć grać. Zaczynajmy. Szykujesz się na pierwszą randkę. Załóż ubrania z odpowiednią metką i zostaw go bez tchu. Naprzód, dziewczyno. Musisz wybrać ubrania z odpowiednimi metkami, aby wypełnić zadanie. Poszukaj nowych ubrań z odpowiednimi metkami w butiku. Nie martw się, jeśli zapomnisz któryś z tych kroków. Tutaj możesz sobie je przypomnieć. Dobra, zamykamy to, bo wiemy co i jak. No i ja jestem już ubrana zwyczajnie i letnio, to nie ma co tutaj przedłużać i jesteśmy gotowe do wyjścia. Odcinek pierwszy. Spotkanie w bibliotece. Asher czeka na ciebie w bibliotece, abyście mogli się razem pouczyć. Chociaż wiesz, że to tylko pretekst do ponownego spotkania. Jesteś zdecydowana, aby sprawdzić chemię między wami. Próbując zrobić wielkie wejście, trochę się spóźniasz. Och, już jesteś! Oczywiście, czekam na ciebie. Zawsze tak się ubierasz do uczenia? No nie wiem, to szczególna okazja, tak. Kurde, nie wiem, co wybrać, dobra. Przecież dzisiaj uczę się z tobą. Och, nie ma mowy, żebym się teraz na czymś skoncentrował. Otwierasz zeszyt i bierzesz długopis, wciąż mając nadzieję, że jednak nie będziecie się uczyć. Sądząc po wyrazie jego twarzy, wydaje się, że myśli o tym samym. Czujesz na sobie jego wzrok oceniający cię. Coś ci chodzi po głowie? Tak. Myślę, że nasze spotkanie nie było przypadkowe. Co masz na myśli? Coś mi mówi, że spotkaliśmy się z jakiegoś powodu. Czy czujesz to samo?
Tak, wierzę, że zawsze jest powód, dla którego spotykają się dwie osoby. Chciałbym poznać powód naszego spotkania. Nieświadomie bawisz się długopisem, nie wiedząc, co innego zrobić z rękoma. Chwyta palcami drugą stronę długopisu. Śledzisz wzrokiem, jak powoli dosięgają twoich palców i zatrzymują się na twojej dłoni. Proszę, odłóż ten długopis. Czemu? Chcę ci coś pokazać. Dasz mi swoją rękę? Posłuchaj go. Zamiast odpowiedzieć, zatrzymujesz jego rękę kciukiem. Ośmielony twoim dotykiem bierze twoją dłoń w swoje dłonie i powoli kreśli palcem wskazującym linię na twojej dłoni. Mówią, że z dłoni można wyczytać jakąś ktoś jest osobą. Jaką ktoś jest osobą. Co pokazuje moja dłoń? Jego palce delikatnie przesuwają się po twojej skórze, rysując małe kółeczka. Jego dotyk stopniowo staje się wolniejszy i delikatniejszy. Podążasz za nim wzrokiem jak zahipnotyzowana. Widzisz tę linię tutaj? To linia losu. I co ci ona mówi? Że jesteś przeznaczona, aby robić wielkie rzeczy. Och, czy widzisz tam coś jeszcze? Widzę jakieś uczucia, pasję. Uważnie skanuję twoją twarz. To wyraźnie pokazuje, że próbuję do ciebie dotrzeć. Nie wiedziałam, że umiesz czytać z dłoni. Och, to tylko jeden z moich wielu talentów, ale jeśli chodzi o ciebie, to nawet tego nie potrzebuję. Twoje oczy mówią mi wszystko. Odwracasz wzrok od twoich oczu do twoich ust. Bez zastanowienia delikatnie je zaciskasz, co nie uchodzi jego uwadze. Rzuca ci zadowolony uśmieszek, jakby właśnie dokonał jakiegoś odkrycia. Myślę, że oboje jesteśmy świadomi, że dzisiaj nie będzie żadnego uczenia. Masz rację. Chciałbym, żebyśmy poszli w bardziej prywatne miejsce. Wyszłabyś ze mną na randkę? Z przyjemnością. Już myślałam, że nigdy nie zapytasz. To była tylko kwestia czasu. Chciałbym, żebyśmy następnym razem spotkali się we śnie. Masz na myśli w Lunescape? Tak, nie ma lepszego miejsca na randkę dla dwóch marzycieli, nie sądzisz?
Rozumiem, co masz na myśli. Zapomniałam, że możemy to zrobić. Mam nadzieję, że znasz tam kilka fajnych miejsc. Nie musisz się o to martwić. Sugestia Ashera dotycząca randki w Lunescape wzbudziła twoje zainteresowanie. Rzucasz mu dziwny uśmiech, a on uśmiecha się do ciebie w ten sam sposób. Sposób, w jaki na siebie patrzycie, mówi więcej niż 1000 słów. Koniec. Odcinek ukończony. Nagroda za ukończenie poziomu. Nagrody premium. No i jest odcinek drugi pod niebem. Trzeba się ubrać księżycowo i randkowo. To zobaczycie w następnym odcinku. Zapraszam do subskrybowania i zostawienia lajka. Pozdrawiam, pa pa!